Do symbolu płomienia świecy osłanianego rękami przed wiatrem odwołał się biskup senior Tadeusz Rakoczy, tłumacząc, czym jest życie konsekrowane. Hierarcha w asyście około dwudziestu kapłanów uczcił pierwszego lutego w bielskim kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa Dzień Życia Konsekrowanego. W przeddzień święta Ofiarowania Pańskiego w świątyni modliło się około stu sióstr zakonnych ze zgromadzeń działających na terenie diecezji bielsko-żywieckiej. Obecni byli przełożeni działających na Podbeskidziu zgromadzeń i instytutów zakonnych i stowarzyszeń apostolskich. W homilii biskup Rakoczy, tłumacząc wagę i znaczenie życia konsekrowanego dla Kościoła, odwołał się do obrazu niesionych do domu po poświęceniu świec gromnicznych, których żywy płomień jest osłaniany przed wiatrem.
Życie konsekrowane jest jak ów drżący na wietrze płomień, który wciąż musimy chronić, aby mimo ludzkiej słabości i zewnętrznych przeszkód mógł ogrzewać Kościół ciepłem służebnej miłości, rozpalać go żarem pokornej ofiary i oświetlać światłem wiary, która nie słabnie.
Biskup zauważył, że w dzisiejszych czasach, mówiąc o kryzysie życia konsekrowanego, zapomina się, że zdecydowana większość osób konsekrowanych z wielkim radykalizmem dochowuje wierności swemu powołaniu.
Jestem przekonany i potwierdza to moje dotychczasowe doświadczenie duszpasterskie, że życie konsekrowane jest dziś bardzo dynamiczne, pełne poświęcenia i owoców konsekracji. Oczywiście w kulturze takiej jak nasza obecna nie jest to łatwe, bo współczesna kultura przenika do życia konsekrowanego także. Ale z tego względu trzeba iść, moi drodzy, pod prąd.
Hierarcha zaznaczył, że w logikę życia każdego człowieka wpisana jest ofiara.
To najpełniejsza, najbardziej trafna postawa, jaką możemy przyjąć. Taką logiką w sposób radykalny kierują się osoby konsekrowane przede wszystkim, oddając Bogu wszystko, opierając na Nim projekt z całego życia.
W czasie Eucharystii poświęcone zostały świece gromniczne, a siostry i bracia ze zgromadzeń zakonnych odnowili swoje śluby zakonne. Na terenie diecezji bielsko-żywieckiej istnieje sześćdziesiąt jeden klasztorów należących do dwudziestu dziewięciu żeńskich zgromadzeń zakonnych. Żyje w nich ponad pięćset sióstr. Na terenie diecezji jest też dwadzieścia sześć męskich domów zakonnych należących do czternastu zgromadzeń męskich, skupiających ponad stu kapłanów i kilkudziesięciu braci zakonnych. Kapłani zakonni prowadzą siedemnaście parafii na terenie Podbeskidzia.